Dzień dobry, wiecie kto i wiecie gdzie. Ho, ho, niespodzianka. Cześć, słuchajcie. Zaczynamy tego vloga prawie dokładnie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedniego. Jest parę godzin różnicy. Jak widzicie, czegoś dalej brak. Zaraz idę robić hennę. Umyję sobie przy okazji główkę. Regulacja brwi to też jest dobry pomysł. I biorę się za wstępne sprzątanie. Jutro przychodzą panie do sprzątania. Mamy dwie panie, które przychodzą na 4 godziny, więc udaje nam się to dosyć szybko dzięki temu i sprawnie ogarnąć. Tym razem Kuba będzie nam zalegał, więc będziemy go we trzy przenosić. Mówię z przymrużeniem oka i z żartem. Niemniej przed sprzątaniem, gdy ktoś przychodzi do sprzątania, tak, ja muszę zawsze przygotować trochę dom wcześniej i zrobić presprzątanie. Czy to jest dobre określenie? Tak, czyli takie wstępne sprzątanie, gdzie wiadomo, że nie wszystko jest robione przez osoby z zewnątrz, więc to jest ten dzień. Gardło mnie boli dalej jak cholera, zatoki mi dokuczają, ale będziemy żyć. To co? Zaczynamy nowego vloga. Dzień dobry, jesteśmy na Płoszańskiej, lecimy po firmowe zakupy. Tak jak Wam mówiłam, w Krakowie będę robiła imprezę halloweenową i będzie to jednocześnie premiera książki Anety Jadowskiej Cudawianki, a to oznacza, że trzeba się przygotować. Ja w Halloween nie jestem dobra. Moment, samochód. Dobra, chodź, przejdziemy. No, tak jak mówiłam, ja w Halloween dobra nie jestem, więc będę robiła to na bardzo mocnego czuja. Ale zobaczymy, może się uda. Wchodzimy do centrum handlowego, jest ze mną pan dziadzia. O, widzicie, pan tata... Tak, nic cię nie zamknie. Pan dziadzia inaczej, pan tata awansował na pana dziadzię, a to wszystko przez Kirę, bo jest dziadzia, dziadzia, dziadzia. Nie mogłam nie wejść do Kika. Mama chciała sweterek. Jest fajny. Zobaczymy. Dzwonię do mamy. Może jej wezmę. Dziadzia ma chyba już dość, co? A dopiero zaczęliśmy. Więc mamy dwa sklepy za sobą, trzy przed sobą.
W Kiku, jak widzieliście, kupiłam tylko dynki, aczkolwiek kupiłam mamie sukienkę i sweterek na prośbę mamy. Więc bardziej prywatnie zakupy się udały niż służbowo. W Dealzie kupiłam słodycze na imprezę. Teraz idziemy do Tediego i do Actiona. Kolejne miejsce. Tutaj koce, poduszki, inne bibeloty, które będą na kanapach. Świeczki. Żebym nie zapomniała o świeczkach. Nie lubię tego miejsca. Przypomina mi to przygotowania do ślubu i wesela. Nie są to miłe wspomnienia. Bardzo obciążające. No. Patrz, mamo, mamy tutaj ten stół, który ci nie dojechał. Ale zobacz, kolory są tylko tak biały, szary lub czarny, więc to już nie to. A cena? Bardzo podobna. Panie dziadzio, chowamy papierosa, bo kręcimy. Jak ci się podobała IKEA?
Szaro, buro i ponuro.
Strasznie przegaszone kolory, nie o to nam chodzi. Kupiłam tylko świeczki, zresztą zaraz wam pokażę, jakie ładne świeczki kupiłam. Żeby nie było, że jestem gołosłowna. To tak. Kupiłam świeczki o zapachu dyniowym, tea light dyniowe. Dużo białych świeczek. Woreczki, ale woreczki to są moje prywatne. A w Actionie i Tedim kupiłam serwetki, pojemniki na słodycze i słodycze. Ja od siebie mogę tylko powiedzieć tyle, że wpadam w panikę, jak jest bardzo dużo ludzi w sklepie i jest ciasno. Jakiś stan dziwny nerwicowy, na nie jestem w stanie w tej chwili nic poradzić. Dlatego wracamy na Ursynów, szukamy w mniejszych sklepach. Potrzebuję dalej kocy i ładnych poszewek na poduszki, jak również wyściółki poduszek.
Mam takie wrażenie, że jutro idę do fryzjera, że jutro jest poniedziałek.
Czyli już wiecie, kto przyjechał. Dzień dobry, nie widać cię, widać moją twarz, ale ciebie słychać.
Dzień Jutro się pokażę.
Tak, robimy pielmieni, moi drodzy, trochę na ugotowanie, trochę na zamrożenie. Chciałam wam pokazać, jak robimy pielmienie, bo pokazywałam, że robiłam, ale nie mówiłam o przepisie, więc pokażę wam mięso, pokażę wam pielmienicę i jak z niej korzystamy.
Jestem tak nieprzytomna.
<laughs> Właśnie doszłyśmy do wniosku z mamą, że to jednak nie jutro mama się pokaże, tylko pojutrze, jak już będzie po fryzjerze, bo jest i zarośnięta, i nie czuje się za specjalnie, więc zatem spoko. Tutaj ja mam mięso z świnki, z łopatki, indyka, trochę rosołu, majeranek, sól, pieprz, czosnek i starta cebula. I to wszystko wyrobione razem. Tutaj mam panią mamę, która mi wałkuje ciasto.
Ciasto najprostsze na świecie, mąka i woda. Nic więcej, nawet soli nie ma, żółtka, zupełnie nic. Tylko chyba...
Ale nowość.
Zaraz ci pokażę, jak będziesz niegrzeczna i niemiła dla mnie. Kara musi być. Tęskniliście za mamą? Ja myślę, że bardzo.
A ja myślę, że...
Mama mówi, że nie. Nie wiem, czy słyszycie to, czy nie, ale... Widzicie, to jest tak nie mieć dobrej samooceny. Dorabiamy ciasto ze względu na to, że zrobiłam za rzadkie i nie jest smaczne. Dobra. Samochwała w kącie stała i tak się przechwalała. Powtórz, co powiedziałaś przed chwilą.
Że ja najszybciej robię to.
Ale po co wałkujesz tak dużo, jak pielmienica jest tego rozmiaru? Masz drugi, dobra.
Bo zaraz.
Czyli mamy pielmienicę, mąka, dużo mąki, bardzo dużo, bardzo, bo inaczej pielmienie nie wyjdą. Prawie na biało. I żeby nie było, że ja nie robię, ja teraz jestem operatorem, ale tak to ja robię, robię, robię.
Czyimi rączkami mamusi? Ha, ha, ha.
Mamusiu!
Ha, ha, ha. Dawaj, dawaj.
I znowu negujesz moje osiągnięcia. Nie można w ten sposób.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, i teraz wkładamy mięsko tutaj w dziurki. Tu się porobią dziurki. Trach, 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 trach. O, ja mamie pomogę, żeby były dziurki lepiej widoczne.
Już kładziemy telefon i łatamy dziurki.
Dobra, to ja trochę pomogę połatać dziurek. Mięso jest dosyć rzadkiej konsystencji w naszym przypadku. I będziemy o tak nakładać jak pani mama. Tak? Super. Nakładamy drugą warstwę ciasta, czyli górę. Posypujemy też obficie mąką. Moi drodzy, a jeżeli chodzi o proporcje, jak robić ciasto, jak doprawiać mięso, to nie powiemy Wam, bo to jest kwestia indywidualna i kwestia smaku. Teraz pani mama bierze wałek i dosyć mocno turle wałkiem po pielmienicy. A żebyż się zrobiły specjalne przestrzenie między pojedynczymi pielmieniami. I dzięki temu te pielmienie będą z łatwością i gracją wychodziły nam z pielmienicy. I będzie to przyjemna czynność dająca satysfakcję, a nie frustrację, moi drodzy. Aj. No dobrze. Tak pielmienie wyglądają.
Z tej strony. Z tej strony tak. One powinny łatwo wychodzić. My za dużo mięsa dołożyłyśmy w tym przypadku i trzeba je lekko palcem popchnąć, żeby wyszły. A jeżeli nie za dużo mięsa dacie, to trząchamy, trząchamy, trząchamy i samo wypadnie. Bardzo ładnie wypada. Ja jestem sama, mój pomocnik kuchenny poszedł załatwiać swoje sprawy w domu, więc muszę obchodzić się sama.
Mięsa.
Tak. Wrócił pomocnik kuchenny, kuchcik. Na tym, o właśnie, tak powinniśmy trzepać, żeby wypadało, ale za dużo mięcha włożyłyśmy tutaj, bo chciałyśmy szybko.
Tak.
No i będziemy o tak, o tak, rączkami, rączkami.
Tak, to jest jak się...
Człowiek śpieszy.
To się ktoś tam cieszy.
To
Diabeł, mów to konkretnie.
To się baba musi powtarzać i poprawiać.
O.
Bardziej tak.
Nie. Mogę?
Nie możesz, nie możesz, proszę odłożyć, ja to zrobię.
Alusia.
Z racji, że musieliśmy je zbezcześcić paluchem, dubaluchem,
A jakbyś jeszcze pojechała z Baśką na zakupy?
to one nie wyglądają tak jak trzeba, ale idą do gara i myślę, że smaku to nie zmienia.
A wiesz, co z tego będzie?
Wiem.
No.
Chyba wszyscy wiemy. Pokaż kwiatuchy. Cóż to za piękny bukiet masz?
Nie wiem, jak się zwią.
No pani mówiła.
Ale ja.
Nie pamiętam.
No, dziękuję.
Co będziemy, mamo, kręcić?
Taki mały koreczek pod klatką. O tu jeden samochód, ten niebieski, stoi. Tu też pan czeka. A tu przez ten niebieski samochodzik pod naszym oknem nie mogą samochody wyjechać. Już godzinkę. Tam czeka też samochodzik, o ten szary. I zobaczymy.
Ciekawi jesteśmy, kto pierwszy zadzwoni po policję i czy przyjedzie laweta.
Policja to może nie, może to straż miejska.
Nie wiem, ale zobaczcie, jakie my mamy nudne życie, że takimi Tak, że takimi rzeczami się fascynujemy i podglądamy.
A czy ty nagrywasz? Nie, ale to jest ciekawe. Komuś się spieszy. O, tu stoi ten ciemniejszy, taki granatowy. Tu pan czarny też stoi. A tu jest tak mało miejsca przy tym samochodzie, że o, pod klatką. Tu widać krawężnik i tu pan nie powinien. Panowie sobie tylko oglądają.
Ale to nie są panowie od nas też z bloku. Bo zasada jest taka, że tu u nas pod blok nie ma prawa nikt wjechać, kto nie jest mieszkańcem bądź gościem naszego bloku.
Tak, ale ci panowie to tylko sobie przechodzili i tylko też...
Nie, wysiedli z tego samochodu.
Tak?
Tak.
Może do kogoś przyjechali, może...
A cóż to takiego? Czyżby na mojej twarzy miały pojawić się brwi? Tak, moi drodzy, to jest ten moment, ta chwila, gdy wjechała henna. Może nie do końca równa, może nie do końca tak, jak powinna być, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Ona najlepiej wygląda po kilku myciach głowy i twarzy ogólnie, nie? Ale wydaje mi się, że powinno być spoko. Na pewno buzia nabierze nowego wyrazu. Oby tak było. Oby. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kolejny dzień tego samego vloga. Z kim to na spacerze jesteśmy?
Osty oczy.
Chodź, chodź. Przywitasz się i ty? Dzień dobry, tak. Kira też się przywitała. Idziemy przy okazji kupić bułeczki na śniadanie. Zobaczcie, jak ładnie.
Ślimaczki.
Jesień jednak ma swoje uroki. Na pewno Ursynów jest mega urokliwy jesienią. Nie dość, że liście, to inne nasadzenia krzewów, które wyglądają przepięknie. No. Idziemy przy marszu Ursynów do piekarni. Tam są Kuby ukochane bułki. Ostatnią mu zjadłam ostatnią i było...
Awantura.
Nie, rozpacz, gdzie tam awantura? Mój mąż się nie awanturuje od jedzenia, tylko rozpacza, płacze. Jak ten biedny misio zagubiony od mamy.
Spuszcza tak na świecie.
Szaleństwo. I rozpusta. Ale mnie te odrosty już bolą, słuchajcie. Już.
A tak ci w nich dobrze jest związany.
Nie, nie czuję się. Wiesz co, za duże już są. Kirkę odprowadziłam do domu, zostawiłam pieczywo i lecimy do biedy.
Do jakiej biedy?
No w skrócie na Biedronkę mówi się bieda, nie wiem czemu.
Bo najtańsze kiedyś było.
No, teraz to chyba wszędzie to samo.
Nie no, jeszcze Biedronka jest tania. Tańsza, może nie tania.
Nie powiedziałabym, nic nie ma tanio, mamo. Absolutnie, co się podglądasz? Dobra, i jak w świetle dnia moja henna. Nawet nie zauważyłaś, że robiłam.
Nie, bo to delikatnie sobie zrobiłaś.
Bardzo. I nie wiem, czy nie będę przed Krakowem poprawiać jej jeszcze. Żeby mocniej, mocniej.
Ale równo jest.
Starałam się. No gdzie włazisz na mnie? Co na mnie lecisz?
Bo bogata jesteś.
O, no w tym miesiącu i przez najbliższe 2 miesiące bardzo nie. Bo, moi drodzy, przy działalności gospodarczej to jest tak, że owszem, jeżeli płaci się Zasiłek chorobowy? Tak, chyba. Czy tam dodatkową ZUS, taki malutki, tam chyba 60 zł miesięcznie dodatkowo, czy nie, to w przypadku własnej działalności gospodarczej jak najbardziej pieniążki się należą, natomiast są to bardzo, bardzo małe pieniążki, więc tak naprawdę żyjemy z jednej wypłaty przez najbliższe 2 miesiące, ale damy radę, jestem dobrej myśli. Orcia po fryzjerze, włosy znacznie skrócone, kolor ciemniejszy niż był ostatnio, wpadający bardzo w naturę, ale myślę, że taki dosyć spoczko. Sami możecie ocenić. No dobra, lecę po psa, szybki spacer. Włosy po przespaniu, moi drodzy. <clears throat> Wydają się być ładne. Nie jest to tak jasny kolor jak był, jest to blond, jest tak taki bardziej naturalny w swoim odbiorze i wyglądzie. No, Wydaje mi się, że jest ok. Dobra, nie chcę się na tym skupiać. Moi drodzy, już jutro jedziemy do Krakowa. Jadę w składzie ja i mama. Już Wam opowiadam, jak to mi jest i jak to miało być. Targi książki w Krakowie, więc w związku z tym, że pracuję w wydawnictwie, mam swój dział fantastyki pod opieką i mam swoich autorów fantastycznych pod opieką. A to oznacza, że w przypadku targów jestem za nich odpowiedzialna, za to, żeby mieli gdzie mieszkać w tym czasie, to znaczy spać, żeby mieli wejściówki na targi, żeby dotarli w odpowiednie miejsce w odpowiedniej porze, żeby pojechać z nimi na przykład do radia, tak jak w tym przypadku do Radia Kraków będę jechała z Marcinem Mortką. No i takie, wiecie, tam historie. Tak, wszystko super. Natomiast tutaj mam jeszcze premierę książki Cudawianki. Jest to jedna z większych premier, jeżeli chodzi o mój dział fantastyki w naszym wydawnictwie. Jest to książka bardzo poczytnej autorki, która się doskonale sprzedaje. Jest duża presja na to, żeby ta premiera wyszła dobrze. Presja nie jest mi obca, daję sobie z nią radę. Niemniej wynajęłam klub, to znaczy nie ja, wydawnictwo wynajęło. Zakupiłam dekoracje, zakupiłam pierdylion różnych rzeczy, w tym słodyczy. Jak Halloween to trick or treat, więc no bez tego się nie obędzie. No i mąż się połamał. A ja nie mam prawa jazdy. Dalej. Już nawet szefowi mówiłam, Piotrek, jak ja go nie zrobię, to ja powinnam dostać taką burę. No niemniej nie zrobiłam, nie mam kiedy, nie mam jak. Ja wiem, że to są wymówki, ale ja naprawdę nie mam kiedy.
A poza tym się strasznie stresuję. Nie? To jest dla mnie mega obciążające na zasadzie pójście na egzamin, tak? To nie jest kwestia obciążenia psychicznego związanego z jazdą, to znaczy ono też by na pewno się pojawiło, ale jest takie obciążenie strasznie duże związane z tym, że muszę iść zdać ten egzamin i będę przez kogoś oceniana. Pracuję nad tym na terapii również, ale nie chcę sobie dokładać do pieca, no mówiąc tak wprost. Więc nie mam samochodu. No dobra, przeżyjemy, jest jeszcze tata, jeszcze jest Karolina, damy radę, ostatecznie jeszcze Wojtek jest, no na 100% damy radę, damy radę, nie? Nie damy rady. Podejrzewam, że Karolina pojechałaby, natomiast u niej w życiu też się bardzo dużo dzieje i czuję się niewłaściwie obciążając ją jeszcze dodatkowo moimi problemami, więc kombinowałam, kombinowałam i ogarnęłam, Boże, z ratunkiem przyszedł mój szef. Tak, Piotrek, Piotrek, Piotrek uratował mi życie, więc jadę tylko z mamą. Może Karolina dojedzie, może nie. Pan tata ma w tej chwili otworzone rany na nogach, ma wrzód na żyłach i ostre zapalenie żył, więc jazda samochodem jest dla niego koszmarna, boli go ta noga, musi co 15-20 minut stanąć, wyprostować ją, popracować mięśniami w nodze, no i odpadł. Więc w pewnym momencie byłam zestresowana, że nie mam jak tego wszystkiego jak przewieźć, że <clears throat> będzie to dla mnie mega problematyczne, ale udało się wyjść z sytuacji, rozwiązanie samo się znalazło tak naprawdę przypadkiem, więc hura, <clears throat> jedziemy jutro. Tak, jedziemy jutro. Mamy hotel już zarezerwowany. Czwartek będzie dosyć luźny. Zostawię mamę, zamelduję w hotelu. Ja pójdę do pracy jeszcze popracować, zrobić wysyłki kreatywne. Później muszę jeszcze do klubu podjechać, w którym będzie impreza. I takie tam. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym po to, żeby podzielić się pewną myślą. Problemy czasem same się rozwiązują, a najłatwiejsze rozwiązania to najlepsze rozwiązania. I trzeba również mówić o swoich problemach i bolączkach, bo są ludzie i są sytuacje, które mogą nam bardzo pomóc bez zbytniego obciążenia danej osoby. No dobra, moi drodzy, w związku z tym, że już jutro ruszamy, to ja dzisiaj skończę tego vloga, postawię kropkę i zacznę kręcić następnego. Muszę zrobić pazury, bardzo muszę zrobić. Dobra, ale to już w następnym vlogu. To co, cześć! Zaraz odpalam kamerę i kręcę kolejnego vloga. Pa!